No przede wszystkim, tak jak powiedziałam, ten problem z komunikacją jest. Widzimy go chyba wszyscy, niezależnie od tego, z jakiej jesteśmy partii, jakie mamy poglądy, niezależnie od tego, czy ktoś rząd popiera, chociaż oczywiście tych osób jest coraz mniej, czy ktoś no, jest w opozycji do rządu i myślę, że to jest podstawowy problem w całej tej sytuacji, ponieważ no właśnie nie dostajemy prawdziwych danych. Tak jak Państwo zauważyli, z jednej strony te szacunki czy informacje, które mamy ze strony niemieckiej, nie są spójne z danymi czy z tymi informacjami, które przekazuje polski rząd, które można gdzieś wyciągnąć. I nic dziwnego, że w takiej sytuacji to budzi zaniepokojenie, że te dane nie są po prostu spójne, bo to od razu oczywiście stawia mnóstwo znaków zapytania, budzi niepokój. Myślę, że tutaj z pewnością przydałaby się rzeczowa, uczciwa dyskusja, informowanie społeczeństwa, a także wszystkich sił politycznych o tym, jak ta sytuacja wygląda. Ja tylko przypomnę, że nie odbyła się w tym temacie dyskusja w parlamencie, chociaż był głosowany taki punkt, wydaje mi się, że jeszcze na którymś z czerwcowych posiedzeń. I to właśnie głosami koalicji rządzącej uzupełnienie porządku obrad o informacje w sprawie migracji zostało po prostu odrzucone, co oczywiście też dziwi, bo to nie jest tak, że tematu nie ma. Ten temat narastał, pojawiał się w przestrzeni publicznej, pojawiało się coraz więcej pytań i blokada informacyjna ze strony rządu. I myślę, że ona nie jest przypadkowa, a skoro jest taka blokada, to chyba jest to też oczywiste,
To prosty wniosek, że rząd coś chce ukryć. No.
że ludzie zastanawiają się, no właśnie, dlaczego nam nie mówi się prawdy, dlaczego nie można podać faktycznych danych, dlaczego nie można opowiedzieć tej sytuacji. No i mamy efekt, jaki mamy. A to, że też część prawicowych środowisk, też tych środowisk skrajnych wykorzystuje tę sytuację po to, żeby organizować protesty, bo przecież tutaj te protesty były organizowane przez ruch narodowy, no to po prostu jesteśmy w punkcie, w którym kupon od całej tej sytuacji odcina jedna z sił politycznych, które tworzą Konfederację.